Hejka kochani, jak widzicie, mam tutaj swój kubeczek z kolekcji, dwie najlepsze herbaty i czajnik, i oznacza to tylko jedno, czyli to, że rozpoczynam dzisiejszy dzień, bo właśnie dzień lubię zacząć od herbatki, które możecie znaleźć w Biedronkach. No kurczę, borówka od Werki i pomarańcza od Fausti. Dajcie znać, który team jesteście. Mi obydwie bardzo smakują. Ja mam do Was takie pytanie, jak myślicie, gdybym stworzyła taką herbatę, to jaki byłby to smak? Myślę, że wiele z Was odgadnie poprawnie i też w taki oto sposób mogę tutaj zarzucić taką małą wędkę, że coś się szykuje. Zresztą Wy już wiecie, Wy jesteście bardzo spostrzegawczy. Jak już Wam, kochani, wspomniałam, w Biedronkach wyhaczycie te herbaty i również biegnijcie do Biedronek, bo aktualnie trwa akcja Żółte Cieszy i dzięki niej możecie wygrać super nagrody, a tutaj macie